U nas mamy wyborców 1 600 000, a Małopolska i Świętokrzyskie 5 milionów, a Śląsk 5, a o zdobytym mandacie nie decyduje procentowe poparcie, a decyduje liczba głosów. Więc żeby zdobyć u nas mandat, to trzeba mieć to fenomenalny wynik. Ja robię wszystko, żeby Koalicja Europejska miała jak najlepszy wynik, a wyborcy zdecydują, kto z tej listy zdobędzie mandat. Bardzo liczę na wasze poparcie i waszych bliskich. Bardzo na was liczę i wiem, że jak na tym terenie będę miał wiele głosów. Koalicja ma to do siebie, że oddając głos na tę koalicję, możecie być pewni, że żaden głos nie będzie zmarnowany. Bądźcie tego pewni. Tutaj nie ma żadnych obaw, czy koalicja przekroczy próg, czy nie, dlatego że każdy głos, który tutaj będzie oddany, będzie się liczył. Każdy będzie miał wpływ na wyborczy wynik. Ja startuję w tych wyborach z podniesioną głową i z podniesionym czołem. To, co mówiłem 10 lat temu, bo pełnię swój mandat od 10 lat, staram się rzetelnie wykonywać. Działam na poziomie parlamentu w dwóch komisjach, transport i turystyka oraz bezpieczeństwo i obrona.
W Grudziądzu po raz kolejny pan poseł od wielu lat wspiera Grudziądz. Teraz też wybory mają szczególne znaczenie, zadecydują o tym, jaki będzie dalej kierunek Europy. Pan poseł zawsze działał na rzecz Polski w Europie, Grudziądza w Europie. Ja tylko Państwu przypomnę, że Grudziądz dzięki temu, że jesteśmy w Unii Europejskiej, uzyskał ponad 600 milionów dotacji w tym okresie 15 lat. Walczymy o kolejne środki i właśnie to jest bardzo ważne, aby te kolejne środki spłynęły do Polski, także do Grudziądza. Dlatego to, kogo wybierzemy, kto nas będzie reprezentował w Europarlamencie, to jest kluczowy wybór.